Odcinek jeden. Kobieta niesie dziecko późno w nocy podczas burzy na zewnątrz. Z powodu obecności podejrzanie wyglądających mężczyzn ukrywa się gdzieś i śpiewa dziecku kołysankę. Twierdzi, że nie może wrócić do domu. Na szczęście, miła pani oferuje jej schronienie na noc ze względu na dziecko. Matka wręcza kobiecie niemowlę, mówiąc, że idzie po lekarstwo i nigdy więcej się nie widzi. Następuje znaczny skok w czasie o około osiemnaście lat. Odbywa się jakieś chińskie wydarzenie, spędzając czas z dziewczyną, która wydaje się być jego siostrą. Oboje wychodzą na przedstawienie. Luszu udaje się naprzód, gdzie w cudowny sposób pochłania ogień wykonawcy. Na krótko teleportuje się do innego królestwa, a potem powraca. Wygląda na to, że nikt niczego nie zauważył, warto jednak zauważyć, że ma na sobie ten sam wisiorek, co niemowlę z pierwszego. Luszu jest zdezorientowany co do wykonawcy i jego umiejętności po zakończeniu imprezy. Jego siostra chce poznać wykonawcę, aby mogli nauczyć się umiejętności ognia od niego i próbują zarobić na tym pieniądze, zakradają się za kulisy i obserwują miejsce zbrodni. W wykonawcę zostaje wystrzelony środek uspokajający, Luszu i jego siostra panikują i zostają zatrzymani. Agenci wyjaśnili, że Aktoes nie został zatwierdzony, dlatego przesłuchują wykonawcę, ale Luszu jest sceptyczny. Wypowiada typowy cytat, szukaliśmy wymówki do toalety, a agenci pozwolili im wyjść, gdy tylko wyjdą na zewnątrz, podchodzi do nich tajemnicza osoba, która pyta, o co wydarzyło się za kulisami. Luszu ignoruje go, przechodząc obok niego, jakby nie istniał, bada całe zdarzenie i dochodzi do wniosku, że strażak używał mocy, co rozwścieczyło pewnego. Luszu chce dowiedzieć się, co się dzieje, ale jego tok myślenia zostaje przerwany przez Su. Najwyraźniej uciekła z sierocińca i teraz mieszka z butem Lu, więc nie są spokrewnieni. Według wiadomości wszędzie pojawiają się ludzie z supermocami. W międzyczasie Luszu wychodzi na zewnątrz, żeby wziąć trochę makaronu błyskawicznego dla jęczącego Su. W drodze wspomina swoje dni w sierocińcu, kiedy Chao Yu zawsze był przy nim, zajęty swoimi myślami. Zostaje przejechany przez ciężarówkę i krwawi na drodze, podczas gdy w tle zaczynają grać kołysanki jego matki, jego ciało lewituje w powietrzu, podczas gdy jego naszyjnik oświetla, fala mocy przepływa przez całe jego ciało i budzi się, gdy gdyby nic się nie wydarzyło, nie czuje bólu i zastanawia się, czy zyskał supermoce, czy coś. Następnie od niechcenia wchodzi do sklepu spożywczego z twarzą zakrwawioną i odkrywa, że za każdym razem, gdy zaszczepi w drugiej osobie nieprzyjemne uczucia, jego wynik wstaje, jakby grał w R P G. Daje ci makaron i idzie pod prysznic. Przed jego oczami pojawia się strona menu. I zabiera go do innego wszechświata, gdzie znów zaczyna grać kołysanka. Uświadamia sobie, że naprawdę trafić w dziesiątkę. Później tej nocy dowiaduje się, że ktoś wzniecił pożar w centrum miasta.
Instynktownie wychodzi z domu i spotyka kilku mężczyzn w czerni, jednak boi się, ponieważ teraz, gdy ma zdolności, wie, że również jest na ich radarze. Odcinek dwa na szczęście jest na tyle sprytny, że wie, jak zrobić głupią minę, jego wymówka działa tak samo, jak ostatnim razem w domu. Luszu zastanawia się, dlaczego instynkt zaprowadził go na dach, na który kierowali się ci faceci, jakby nie chce uwierzyć, że Luszu ma jakieś supermoce w swoim pokoju. Zastanawia się, dlaczego nie ma dowodu na swoją moc. Na podstawie punktów, które zebrał do tej pory, kupuje kolejny przedmiot, który wygląda jak jakiś rodzaj energii duchowej, którą zjada, jak zwykle zostaje teleportowana do innego wszechświata i powraca. Po odblokowaniu nowej umiejętności testuje ją i zdaje sobie sprawę, że może podnieść całe łóżko jedną ręką, co sprawia, że jest zdeterminowany, by zarobić więcej points. The next day, But Lu sprzedaje jajka, aby zarobić pieniądze. Niektórzy z jego kolegów z klasy przybywają, by dokuczać mu, że musi pracować, aby przeżyć, jednak Lu Shu stał się ekspertem w irytowaniu innych. Wtedy widzi w klasie dziewczynę o imieniu. Wszyscy mówią o ludziach z supermocami. Lu Shu dowiaduje się, że istnieją pewne stopnie dla tych przebudzonych ludzi, a obecnie Lu Shu jest na randze F, jednak nie mógł mniej przejmować się rangami, o ile może zdobyć więcej punktów. Nagle dowiadują się, że chłopiec z siódmej klasy, Li Ki, odblokował supermoce, pokłócił się z nauczycielem i teraz jest na dachu, grożąc, że zepchnie członka wydziału. Dzięki sprytnemu i szybko myślącemu Butowi Lu zniszczył policję, uratował biedny personel. Po powrocie do klasy Luszu jest zmuszony oddać próbkę krwi wraz ze wszystkimi innymi i nie jest pewien, czemu to służy. Następnego dnia w szkole dowiadujemy się, że pobrano próbki krwi, aby zidentyfikować obucionych uczniów. Otrzymają specjalną klasę i specjalnego nauczyciela, który okazuje się być tym samym agentem, który uśpił ogień chłopiec. Imiona uczniów zostają ujawnione i wszyscy są zszokowani, gdy się dowiadują. Jest na nim imię Buta Lu. Na liście znajdują się również Chow Girl i Łobuz Luszu. W końcowej scenie widzimy nieznaną, nadprzyrodzoną postać w kapturze, która pokonuje cały klan w epickiej walce. Odcinek trzy rozpoczyna się przedstawieniem nowego kolegi z klasy. Siada on obok Luszu. Wychowawca klasy specjalnej, nowicjusz, okazuje się mieć dużą wiedzę na temat zjawisk nadprzyrodzonych. Ona, Fei, wyjaśnia, że zdolności uczniów można oceniać za pomocą pomocą substancji chemicznej. Im ciemniejsza substancja chemiczna, tym wyższa jakość supermocy. Ujawnia, że istnieje w sumie sześć standardów jakości. Jutro zostanie ujawnione, do której kategorii należy każdy uczeń. Stwierdza również, że dzięki ciężkiej pracy i wysiłkowi, umiejętnościom niskiej jakości, użytkownicy mogą wspinać się po szczeblach kariery po powrocie do domu.
Luszu zastanawia się, czy jakość jego umiejętności będzie niska, ponieważ zjadł owoc oczyszczenia. Gra ujawnia, że Luszu zużył zbyt wiele owoców oczyszczenia, więc teraz nie będą one już pojawiać się w losowaniu, zamiast tego dostaje śmierdzącego tofu. Zdeterminowany, by narysować coś wyjątkowego. Kręci się i kręci, aż pojawia się tajemnicza czarna aura, a w dłoniach Luszu pojawia się przedmiot, a potem przypadkowo przenika do świadomości, tak jak Luszu, wchodzi w nieznany plan gwiezdny, który wygląda różni się od tego, co widzieliśmy z Luszu, wraca do zmysłów i wykrzykuje, że się obudziła. Luszu ma nadzieję, że pewnego dnia jego umiejętność zarobi pieniądze, albo coś lepszego niż śmierdzące jedzenie. W międzyczasie Szeje uczy uczniów nowej metody zwanej zjednoczeniem dwóch aspektów, dzięki której mogą uzyskać ogromną siłę za pomocą niektórych duchowych kamieni. Tej nocy Luszu wyczuwa dziwną obecność, przed dom starego szermierza przybywa kilka osób. Chłopiec wchodzi do domu i wygląda na to, że jest częścią organizacji Teon Luo de Wong i chce zwerbować starca ze względu na jego wspaniały talent. Starzec, który nazywa mnie, odrzuca oferta wzywająca Tian Luo, tylko banda zdobywców. Na tę odpowiedź chłopiec odchodzi z wyraźną groźbą. Kiedy wychodzi, przyłapuje buta Lu podglądającego przez okno, ale postanawia to zignorować. Po uświadomieniu sobie, że starzec ma stosunki z niektórymi naprawdę silnymi mężczyznami, Lu Shu zgadza się z nim trenować. Zaskakująco szybko oboje się dogadują. Odcinek cztery. Następnego dnia wszyscy dowiadują się, że więcej przebudzonych osób zbiera się, by popełniać przestępstwa. Luszu próbuje rzucić okiem na Chao, która stała się popularną dziewczyną nawet w klasie specjalnej. Ze względu na jej wysokiej jakości umiejętności, starzec zgadza się uczyć cię, jeśli Lu trenuje buty. Przynosi trochę ciężarków, które Luszu musi nosić od teraz, aby rozpocząć właściwy trening. Luszu pyta, czy skoro jedna z magicznych technik klasy Dao Yang może bezpośrednio zwiększać siłę, to dlaczego musi tak dużo trenować? Starzec twierdzi, że osoba, która stworzyła te techniki, jest ekspertem w znajomości supermocy. Podczas gdy Lu wychodzi, zastanawiając się nad tożsamością Hu, starzec stwierdza, że jeśli chodzi o naukę szermierki, może szukaj szybkich skrótów, rozkazuje Luszu założyć najlżejsze trzystakilogramowe rzuty butów Lu. Obciążniki w powietrzu komentują, że są to dwa lekkie w odpowiedzi na zszokowany wyraz twarzy starca. Luszu ujawnia, że już się obudził. Starzec myśli przez chwilę, po czym chwyta zza gazety, używa swoich supermocy na papierze i zamienia go w coś ostrzejszego niż miecz. Energia z tego papieru przecina całą ścianę. Następnie prosi Luszu, aby sam wykonał ten sam atak powietrzny, używając całej swojej siły. Luszu musi wykorzystuje wszystkie swoje siły, ale zawodzi wiele razy. Trenuje tak długo, aż mu się to uda. Pod koniec dnia treningowego staruszek próbuje uzyskać od Luszu obietnicę, że jeśli kiedykolwiek nabierze ogromnej siły, weźmie za nią odpowiedzialność i wykorzysta ją dla większego dobra. Luszu odmawia i stwierdza, że jego jedyną odpowiedzialnością jest jest przetrwać i opiekować się nim. Starzec każe mu się zastanowić.
Jednak dostajemy wgląd w osobowość Luszu. Mimo wszystkich trudności w dzieciństwie nigdy nie był nieszczęśliwy, po prostu nie chce więcej obowiązków. Następnego dnia pod nieobecność Luszu przybywa tajemniczy mężczyzna, to ten sam potężny facet, o którym starzec wspomniał Luszuowi podczas treningu. Shehu Jin, powiedz coś głupiego, co zirytuje nieproszonego gościa. Luszu zauważa, że jego wynik wzrósł, odkąd jego gwiezdny plan jest z nią połączony. Zaczyna biec do domu, wyczuwając niebezpieczeństwo. Shu Jin komentuje, że Lu Shu jest za słaby, by być następnie uczeń starca. Shehu Jin spokojnie i uprzejmie przypomina starcowi o ofercie Teon Lu, aby dołączył do organizacji przed odejściem. Później starzec prosi Lu Shu, aby ponownie sprawdził jego poziom mocy i wręcza mu potrzebną substancję chemiczną. Lu Shu przeprowadza testy i dowiaduje się, że jego kolor poziomu mocy nie znajduje się na liście instrukcji. Wszystko, co Lu Shu wie, to to, że reprezentuje jego zwykły kolor gwiazdy. Mówi starcowi, że wciąż jest na niskim poziomie i próbuje odrzucić wyniki testu w nocy. Przechodzi drugi poziom gwiezdny i odblokowuje ultra obronę, podczas gdy ty przejdziesz pierwszy poziom gwiezdny, chociaż jej gwiezdny samolot prawie ją przejmuje. Okazuje się, że dzięki swoim supermocom może przywoływać martwe zwierzęta, gdy jedzą kolację. Trzej bandyci ponownie zaczynają siać spustoszenie, a ty i powinieneś wyjść z domu, aby zbadać sprawę. Odcinek piąty są świadkami przebudzenia grupy trzech osób przestępcy pilnie walczący z niektórymi członkami organizacji Tetan Luo. Drabinie udaje się osaczyć przestępców i wkrótce przybywa policja, zdając sobie sprawę z niebezpieczeństwa sytuacji, Luszu wysyła, czy wrócisz do domu. Następnie wchodzi na miejsce zbrodni pod jakąś zasłoną i obserwuje masywnego przywódcę przestępców dosłownie ciągnącego członków swojego gangu do ucieczki, jednak członek Tiluo używa zaklęcia krwi, aby wywołać emocje. Ale to nie ma sensu, wkrótce But Lu zostaje złapany w krzyżowy ogień i staje twarzą w twarz z masywnym kolesiem, przywołuje ten miecz ze swojego planu gwiezdnego i bez wysiłku miażdży kości drabiny, w wyniku czego go zabija. Później tej nocy zabiera cię, by przetestować jej moce, a ona udaje się przechwycić energię tego samego martwego winowajcy. Zorganizowali spotkanie w celu ustalenia tożsamości Luszota, twierdzą, że znajduje się on co najmniej na poziomie morza, dlatego zabranie go tam, gdzie może być, jest najwyższym priorytetem. Nie wiedzą, że ten przebudzony z poziomu morza ekspert sprzedaje śmierdzące tofu i zdobywa punkty, działając ludziom na nerwy. Odcinek sześć Shal Yu przypadkowo budzi się pewnej nocy i materializuje energię winowajcy w rzeczywistą postać przerażającą Luszu. Twierdzi, że nie tylko może kontrolować jego ciało, ale także widzieć jego wspomnienia. Najwyraźniej przed śmiercią ukrył ogromną sumę pieniędzy w pobliskich górach, a może chcesz iść zobaczyć?
Lushu nie zgadza się na jej plan, próbuje nim emocjonalnie manipulować, ale nie udaje jej się to w szkole. Lushu dowiaduje się, że przybyły duchowe kamienie, a ich dyrektor zostaje zastąpiony. Wygląda na to, że nowy dyrektor jest członkiem klasy B Tian Luke. Shu go rozpoznaje, ten pierwszy również wyczuwa coś w tłumie, ale decyduje się to zrobić. Następnie spotyka się z przebudzonymi uczniami, aby przypomnieć im o ich obowiązkach w przyszłości i duchowych kamieniach. Następnie podaje im przykład tajemniczego faceta, który zabił przestępcę poziomu D, nie wiedząc, że facet jest tuż przed nim jego. Później Lushu otrzymuje dwa duchowe kamienie i planuje je sprzedać. Reżyser Lee spotyka starca, ponieważ myśli o tajemniczym poziomie morza. Jest z jego stowarzyszenia, ponieważ potrafi obracać mieczem. Ostrzega ich przed niektórymi szkieletami, które zmartwychwstały znikąd z ruin. Odcinek siedem. Przebudzeni uczniowie zostają wezwani przez szkołę do odwiedzenia ruin i zbadania sytuacji, co da im doświadczenie. Lu trenuje nocą w swoim gwiezdnym samolocie, a w ciągu dnia irytuje innych. W końcu jego przedstawiciel klasy wyzywa go na siłowanie się na rękę, ale łatwo przegrywa. Mgła zaczyna pojawiać się ze szczytów gór, wskazując na przybycie szkieletów. Okazuje się jednak, że jeśli ktoś zdobędzie obiekt zwany I-Matrix, szkielet zniknie. Wszyscy zaczynają biec w dół, gdzie Lushu i Jungshu zostają rozdzieleni w środku chaosu, tylko Lu ma odwagę stanąć na nogach i ciąć szkielety. Mówi im, aby jak najszybciej opuścili jego krajobraz i zostaje w tyle rozprawić się z potworem. Odcinek osiem. Podczas eliminowania celów z lewej i prawej strony, Lushu napotyka flarę zestrzeloną przez zagranicznego studenta, którego Lushu uważa za szpiega. Okazuje się, że jego podejrzenia są prawdziwe, a szpieg jest tutaj, aby splądrować skarby z ruin. Jednak wkrótce zostają zaatakowani przez stado szkieletów i obaj zaczynają uciekać, ratując życie. Lushu wciąż udaje się zirytować szpiega, aby zdobyć trochę punktów. Uciekają, ale trudno im ufać sobie nawzajem. Szpieg szuka okazji do ucieczki niezauważony, ale But Lu tego nie robi. Uzupełniając swoją energię, jedząc jedzenie z grygocza, oferuje zgniłą zupę dzieciakowi szpiegowi, który działa jak ostatni gwóźdź do trumny i nieoczekiwanie rozpoczyna się epicki podwójny pojedynek. Lushu używa ataku, którego nigdy wcześniej nie używał, a szpieg zaczyna krwawić. Następnie opuszcza ruiny i błąka się po ruinach przez wiele dni, spotyka owoce, które przechowuje na później i walczy z nocnymi bestiami. Biegnie, dopóki nie połączy się z innymi uczniami, którzy nazywają go swoim mistrzem, ponieważ jest najsilniejszym butem Lu. Wykorzystuje ten moment na swoją korzyść i pokazuje owoce, które zebrał po drodze, odmawiając im jakiegokolwiek odcinka dziewięciu. Lu But wyrusza w poszukiwaniu Imatrixa i natrafia na szkielet na koniu. Walczy z nim gołymi rękami i udaje mu się ukraść jego długą włócznię. W międzyczasie Ti Luo zauważa karawanę szkieletów, dochodzą do wniosku, że zabicie ich przywódcy narobi bałaganu wrogowi, ale wydaje się, że ich przywódca zgubił broń, którą ukradł But Lu, Teon. Luo ma trudności z opracowaniem strategii i wtedy przybywa Luo niosący włócznie. Wstrząsający, kradnie więcej ich broni, jakby to był spacer po parku. Tiang Luo rozważa nakłonienie go do przyłączenia się do ich organizacji. Odcinek dziesięć.
Będąc równie chciwym jak on, Lucius zaczyna sprzedawać broń za gotówkę i biżuterię. Później tej nocy napotykają tajemnicze stworzenia, które przypominają ciemną energię i uruchamiają miecz w królestwie butów Lu, ale on nie jest w stanie go wyciągnąć. Drużyna w końcu dociera do rdzenia ruin, a Lushu spotyka organizację, który wydaje się z łatwością przywoływać swój miecz, który może narzucić prawo krwi przeciętnej osobie. Wkrótce przybywa reżyser Lee z owocami dla wszystkich. Planują zbadać rów w rdzeniu następnego ranka. Ale tej nocy grupa szpiegów wyrusza, by sami znaleźć matrycę oka. Odcinek jedenaście. Całe zamieszanie powoduje, że reżyser pokazuje swoją prawdziwą siłę, ku wielkiemu szokowi. Ten pierwszy twierdzi, że to wszystko było częścią jego planu zdemaskowania szpiegów. Następnie wszyscy podróżują pod ziemię, aby znaleźć i Matrix, zanim zrobi to wróg. Jednak kiedy docierają na dno, wydaje się, że wszyscy szpiedzy umarli. Wtedy ta sama ciemna energia, która pojawiła się wcześniej, ponownie ich atakuje. Okazuje się, że szpiedzy przenieśli swoją duszę i energię do jednej osoby, która jest teraz astronomicznie silna i niewidzialna. Najwyraźniej tylko Luke Shu może ustalić jego lokalizację, więcej stworzeń atakujących Lucie ucieka przed duchem. Szpieg próbuje go zaatakować, ale energia Lucia pochłonęła wcześniejszy odcinek kontrataku, podczas gdy wszyscy są zajęci walką, Lushu kradnie więcej broni. Już ma dotknąć specjalnej pieczęci, gdy szkielet próbuje go powstrzymać, gdy tylko go dotknie, wszyscy zamieniają się w proch i wracają do życia. Jednak u jego kolegów z klasy, w tym łobuza, nie ma śladu buta Lu, prawie zaczynają opłakiwać jego śmierć, ale potem wchodzi, leżąc w olśniewającym biżuteria, wraca do domu, aby pogodzić się z Chao U i sprawdza pieczęć, którą zabrał z królestwa. Tymczasem Tian Lu nie może dowiedzieć się, kto ukradł i Matrix, czyli pieczęć. Zamierzają również zwerbować Luka i Chowa ze względu na ich wspaniałe wyniki, teraz, gdy świat w końcu powrócił do normalności.